To czas szczególny, poświęcony najbliższym. Istnieje wiele obrzędów związanych z tym dniem.
Cieszymy się, że możemy coś takiego zorganizować. Też mamy sporo stowarzyszeń, zespołów, kół gospodyń wiejskich, które są mocno zaangażowane i mają też teraz okazję jakby się też zaprezentować.
No mamy bardzo wiele atrakcji. Stoiska koła gospodyń, które jak zwykle prezentują nam potrawy i dania świąteczne. Bardzo mocną stroną tej Wigilii na pewno są wszelkie warsztaty rękodzielnicze dla dzieci. Podczas tej imprezy podsumujemy także 26. edycję konkursu plastycznego na własnoręcznie wykonaną szopkę bożonarodzeniową. Będą także występy artystyczne, wystąpią zespoły śpiewacze, chór, zespoły tańca, orkiestra dęta. Wszystkie takie rzeczy, które kojarzą nam się ze świętami, podczas dzisiejszej drugiej otwartej Wigilii znajdą się.
Dobra, ja idę to.
Wiem. O nie.
No i się wnuczka pyta. Na pewno przyjdzie.
Jabłuszka proszę nie fotografować.
No proszę bardzo.
Topólki, Gostkowa, Dąbrowy i Zakrzewa. Warsztatów terapii zajęciowej. Niespodzianek jest też.